Mój mąż jest mistrzem parkowania po prostu. Było jedno miejsce. Co prawda wystajemy, ale nie tylko my, bo on też. I tutaj spokojnie jest przejazd. Udało nam się dojechać do miejscowości Bellagio. To było na mojej liście miejsc do zobaczenia. A że mój mąż spełnia moje marzenia.
Zawsze.
To po pokonaniu tej trasy wąskiej i krętej dojechaliśmy i cudem znajdując jedno miejsce parkingowe. Dziękuję, kochanie.
Proszę.
Na mojej liście marzeń na tym urlopie był też Mediolan.
O nie, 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 nie.
Ale <laughs> problem jest taki, że na całym Park for Night znalazłam jeden parking monitorowany, który mógłby uchodzić za bezpieczny, ale miał tam barierę wysokości i nie moglibyśmy tam wjechać. I jest tam po prostu bardzo niebezpiecznie dla kamperów, jest mnóstwo kradzieży, włamań. Także odpuściliśmy sobie i Mediolan może kiedyś samolotem przylecimy, <laughs> w co wątpię. W każdym razie takie duże miasto na tak potężny upał to nie jest dobry pomysł, co wiemy już po wczorajszym dniu, prawda?
Tak.
Więc przyjechaliśmy nad Lake Como i szukamy zejścia do wody. <laughs>
Jesteśmy tutaj, żeby się też zaopatrzyć trochę, bo jesteśmy, powiedzmy, ostatni dzień we Włoszech. Zaopatrzyć się w ciekawe produkty, półprodukty.
Półprodukty.
Dlatego bierzemy plecak.
Coś tam już sobie kupiliśmy, ale chcielibyśmy skorzystać z okazji i kupić więcej. <laughs> Jeżeli się uda, zobaczymy, bez ciśnienia. Ale mamy takie marzenie, żeby dzisiaj wyjechać z Włoch, bo jest po prostu nie do życia ta temperatura. I jesteśmy już blisko, całkiem niedaleko Lugano, czyli miasta zaraz za granicą włosko-szwajcarską. I bardzo nam się marzy dojechać w górę, żeby tak było z 20 stopni w dzień i 10 w nocy, <laughs> bo nie da się spać i naprawdę bardzo ciężko się w ogóle odpoczywa i no jest tragedia.
No, to by było dobre. Nie ma czym oddychać. Żar się leje z nieba.
Nie ma. To i tak jest spoko, bo jest 27, a przez drogę mieliśmy 34 w pewnym momencie.
Tak.
No ale dobra, idziemy do wody.
Tutaj fotki na Instagrama, rozumiem, tak?
Tak, a co? Mogę?
A nic.
<laughs>
Doszliśmy na sam koniec Bellagio. Jest tutaj takie miejsce pod drzewami, gdzie sobie można odpocząć. Ludzi pełno leży. I ja tu patrzę cały czas i obserwuję. Podobno tutaj są wielkie ryby, ale musimy jechać dalej. W sumie nie musimy, ale chcemy jechać dalej, bo jest tutaj po prostu tak gorąco, że się rozpływamy.
Nie, nie dajemy rady, bez sensu.
Już nam trochę to słońce się przejadło niestety.
Chcemy 10 stopni w nocy <laughs> i bluzy.
Tak. Także pojedziemy do Szwajcarii. Mamy jeszcze kilka punktów w Szwajcarii do zwiedzenia, bardzo zjawiskowych miejsc i na tym się skupimy. I oczywiście nie odmówimy sobie jednej z najbardziej lubianych przez nas rzeczy, także przejdziemy sobie po miasteczku i pooglądamy lokalne sklepiki, może coś kupimy do jedzenia. Tam była taka jedna fajna restauracyjka, właściwie taka na wynos, gdzie tam pan serwował takie zawijane placki jakby z ciasta na pizzę z różnymi nadzieniami. Tam była ogromna kolejka.
Co prawda jest po 15, ale jest tutaj tyle turystów, że wydaje nam się, że nie obowiązuje tutaj siesta, po prostu jest za dużo ludzi, za dużo by stracili chyba.
Tak. I mnóstwo naszych rodaków, także to ciekawe, bardzo dużo Polaków jest. Co niektórzy nas pytali, jaką formę żywopłotu wybraliśmy, w sensie jaki rodzaj żywopłotu. Laurowiśnie. Nasza jeszcze nie wygląda tak okazale, bo trochę ucierpiała pierwszej zimy, czyli tej zimy, która była teraz.
Ale tak, ale dobrze wiemy, że odbija, rośnie nam ładnie, także może jeszcze z 2 lata i tak będzie wyglądał ten żywopłot, nie?
I to zasługa moich rodziców, także dziękujemy bardzo za przypilnowanie nam tego. W sumie my byśmy chcieli ją formować trochę wyżej, albo tak no 3 razy wyżej.
No chyba ze 3 metry.
A mamy 365 krzaków.
Ja bym chciała.
<laughs> Tyle tego weszło. Jesteśmy teraz w centralnej części, gdzie ludzie sprzedają rękodzieło.
Zauważyłeś, że dużo tego jest we Włoszech? W każdym miasteczku, w którym byliśmy, to takie targi są, no nie?
Tak, pamiątki lokalne. Co kupiłaś i ile to kosztowało?
8 euro, ale ręcznie malowany, prześliczny. Różowy, pasuje dzisiaj do mnie.
Tutaj są gry dla turystów, darmowe. O dziwo, w turystycznych miejscach przeważnie wszystko jest płatne.
O, śmieszne.
Ale takie tradycyjne, stare gry.
Takie zręcznościowe, znaczy tak to się mówi, tak?
Tak, tak. No i weszliśmy właśnie do najbardziej fotogenicznego miejsca nad jeziorem Como.
Co prawda płatne, bo 10 euro od osoby, taki bilecik kosztuje na pojedyncze wejście, ale jest to bardzo popularna miejscówka wśród fotografów ślubnych, zresztą tutaj przed nami też się odbywa sesja. I no, malowniczo tu jest bardzo, i też chłodniej i nie mamy pod górkę przynajmniej do samochodu, <laughs> także warto było. Nazywa się to Giardini di Villa Melzi.
O, ale te drzewa są potężne tutaj. Przepięknie.
Cudownie, no. Szkoda, że nie można wejść na trawę, tam sobie do brzegu, zrobić zdjęcie i tak dalej, ale wszędzie są tabliczki.
Przy takiej ilości turystów to ta trawa by nie istniała do tego momentu.
Nie tak.
Chociaż dzisiaj tu jest spokojnie, bo jest po prostu wtorek.
Wtorek, ale jest przepięknie tutaj, naprawdę. W sumie myślę, że warto tą dyszkę zapłacić, żeby wejść i się przejść tędy.
No i tak. Fajne miejsce, żeby odsapnąć od upałów, ale takiego lasu bambusowego to jeszcze nie widziałem.
Ale czad!
Żeby było tak wyrośnięte. Wiem, że w Kambodży czy w Wietnamie to jest norma, ale ja nie widziałem.
Ja też nigdy nie widziałam takiego bambusa na żywo.
Ogromna trawa.
Nie no, spoko, że wozimy buty do pływania przez całą Europę i ani razu ich nie użyliśmy, a wszędzie są kamieniste plaże.
A one zajmują tyle miejsca. Miejsce turystyczne z potencjałem, nie chcę narzekać, ale wszędzie jest taki syf, tyle śmieci. Uuu, ciepła.
Samo tutaj stanie sprawia przyjemność, nie?
No dokładnie, już tam chłodniej jest.
Jest tak od razu chłodniej. Ja to chyba wejdę w butach tam.
Dotarliśmy. Ja też wpadłem do wody, specjalnie wpadłem. Także trochę ukojenie mam. Otwórzmy. Będzie teraz 40 powiewu. I moje gacie na wierzchu. I zawitaliśmy do Como w cenach czysto kulinarnych.
Jesteśmy mega głodni. Ty wiesz, że my dzisiaj nic nie zjedliśmy?
No bułeczkę jedną na stacji.
Kiedy? A, w sumie tak, dobra.
A jest godzina 18, także no zaniedbaliśmy się strasznie.
No, ale to przez ten upał po prostu nie ma apetytu kompletnie.
Nie ma apetytu. Parking dla wszystkich i dla kamperów, także miejsca bardzo dużo. Idziemy mniej więcej w stronę centrum Como. Bardzo ładne miasteczko położone nad jeziorem, ale dookoła kręci się dużo śliskich typów.
No mieliśmy takie wątpliwości lekkie na parkingu, ale było bardzo dużo kamperów, więc zaryzykowaliśmy. Zresztą żadnych negatywnych opinii na temat jakiegoś niebezpieczeństwa tam nie było.
Znaleźliśmy sobie restaurację na naszej drodze. Nie musimy iść w sumie do samej linii brzegowej. On ma bardzo dobre opinie i bardzo duże opinie, bo 1400 i ma 4,6. Farcitto. Fajnie, no, przewiewnie.
Szybko poszło, kurczę. Ostatnio tak bardzo szybko się decydujemy na wszystko. Nie szukamy, nie błądzimy, tylko pach, pach, jest. I przeważnie dobrze to wychodzi, nie?
Bo jesteśmy mega głodni.
Tak, ale to nie o to chodzi. Tak sobie ustaliliśmy teraz, że konkretnie, na szybko i na temat.
No, wygląda na żółciutką. Pizza też chyba spoko, z mięsem, parmezanem i burratą.
Ale my żarłoki jesteśmy.
A to jakieś cienkie ciasto, ale chyba takie całkiem spoko się wydaje.
Robię to jak Włosi, kroją na 4 części od razu, gdzie już mi nie spadnie ze stołu.
Nie jest to jakaś taka najprawdziwsza carbonara, którą jedliśmy w Toskanii.
Oni chyba tutaj nie mogą robić carbonary.
Myślisz, że nie mogą?
Myślę, że nie mogą.
Ale jest bardzo smaczna. O wiele lepsza chyba niż w Monako.
Rozdziabałem burratę po całym. <clears throat> Spód przypieczony fajnie. Och, wiedzie to dobrze.
Dobry wybór.
O takiej pizzy marzyłem. Wysypują się z niej składniki. Idealne zakończenie. Idealne zakończenie włoskiej przygody. Pełne brzuchy dobroci włoskich.
Szczęśliwe. Pełne.
Znaleźliśmy sobie fajne miejsce w Szwajcarii. I tam właśnie się udajemy. O, jak pięknie. I jest czym oddychać, drodzy Państwo. Witamy się z Wami w Szwajcarii z powrotem.
W sumie to nareszcie bym powiedziała.
Nareszcie.
No.
Mieliśmy czym oddychać, spaliśmy fajnie. Podsumowując Włochy, za gorąco. Czy jedzenie nam smakowało? Było bardzo dobre, ale nie zrobiło na nas takiego wrażenia, jak byliśmy w Toskanii. Moim zdaniem moja żona robi lepszą carbonarę niż w tych lokalach, w których byliśmy po drodze. I to nie żartowałem.
Wiem.
No, była naprawdę pyszna.
<laughs>
Mamy sąsiadów, Szwajcarów tam. W tym regionie można spać na dziko, ale nie można kamperować na dziko, kempingować na dziko, można to tak zinterpretować. Czyli nie można wyciągać krzeseł na zewnątrz i nie można robić po prostu obozu. Czyli nie możemy tutaj obozować, ale możemy spać w samochodzie.
Co tam? Grzyba widzisz?
Mhm. Prawdziwek tam rośnie, zobaczcie. Dobra, czas odpalić internet i sprawdzić regulacje i zasady w tym kantonie. I cieszę się, że tu wróciliśmy, bo to my jednak trochę takie bardziej górskie trole jesteśmy, także wolimy takie klimaty. A nawet nam się nie chciało zbyt wiele nagrywać tam, bo wiecznie było. No nie, 34 chyba osiągnęliśmy. Także zaliczony w tym roku, jeżeli chodzi o wakacyjne przygody.
I wystarczy. A tutaj elegancko możecie zobaczyć, na jakiej wysokości w tym momencie jesteśmy. Tam spokojnie około, myślę, 600-700 metrów w dół jest dopiero droga. Ja tam widzę bardzo dużo kapeluszy na dole, ale kurczę, to jest podróż w jedną stronę. I tam też zresztą. Trzeba linę do wspinaczki, żeby po te grzyby iść tam. Ciekawe, czy coś tu mieszka. No nie jest wydeptane, także chyba nie. Zobaczcie, jakie miejsce do obozowania znaleźliśmy.
No i ognisko można palić tutaj.
Wątpię właśnie, że ognisko tutaj można palić, ale ktoś się odważył. Może coś tu rośnie? No, nie uwierzycie. Tak się ubrałem. Bo mieliśmy tylko na malutki spacer iść, a tu jest tak pięknie, że chyba ten spacer się wydłuży. A później będę kleszcze wyciągał, nie przejmujcie się. Tak, wiem, bardzo nieodpowiedzialne. Zagajnik brzuskowy, to co lubię. Przez to, że jesteśmy dosyć wysoko, to mi się wydaje, że mniej grzybów tutaj jest. Chociaż jest ich pełno różnych rodzajów, nie tych, które szukamy, ale jak zjedziemy na sam dół, to tam sobie gdzieś staniemy i poszukamy, bo nie mam jakiegoś ogromnego parcia. Będzie to będzie, nie to nie. Tamtego przy parkingu sobie odpuścimy. Niech sobie rośnie i owocuje i daje następne. Ale taki spacerek o poranku, coś pięknego. Zresztą widzicie, jak to wygląda. W większości miejsc trzeba wchodzić tak. Miałem polecieć dronem, bo jest to dozwolone tutaj, ale co chwilę słyszę jakieś helikoptery. Dlatego nie chcę tutaj narażać, wiecie, raz, że to są służby. Ogólnie, no helikoptera nie chcę narażać, także niezależnie jaki to jest helikopter. Ale widzę, że bardzo dużo helikopterów tutaj pracuje, przewozi towary na linach pod nimi. Jak niektórzy z Was wiedzą, Szwajcaria ma jedne z najbardziej rygorystycznych przepisów odnośnie czystości wody, także teoretycznie moglibyśmy pić tutaj, wziąć sobie kubeczek i się spokojnie napić z takiego strumienia. Tylko to też się wydaje mi troszeczkę takie umowne, bo co jeżeli na przykład jakaś owca leży gnijąca w korycie rzeki gdzieś powyżej. Także to nie jest takie pewne na 100%. Ale z takich ujęć wody pitnej, kraniki wszędzie są tutaj w każdej wiosce, można spokojnie próbować. Bardzo fajne miejsce na noc. Odwracamy fotele. Podkłady mam pod kołami, to będzie ostatnia rzecz, którą muszę ściągnąć. Bo jak pamiętacie, odwracając fotele muszę spuścić ręczny. Jest na biegu, ale lepiej uważać. O! A tak wyglądają moje pozycjonery śrub. Także drodzy Państwo, alufelgi inwestycja. A tak to jak widzicie jest stalowa felga, która się gorzej chłodzi niż aluminium i jeszcze przykryte. Słaba wentylacja.
Masakra.
Masakra, no. Weźmiesz?
Mhm.
Dziękuję. Gotowi do drogi. Dojechaliśmy na pewien serwis, który ma bardzo piękne otoczenie, pewnie jak słyszycie w tle. Ale to jest parking dla kamperów tak samo. I tutaj się serwisuje kamper. Nasz będzie następny. I tak wyglądają tutaj parkingi dla kamperów. Ale to wygląda fenomenalnie. Alpejska rzeka. Super miejsce. Gdybym się zagalopował dalej z szukaniem miejsc na Park for Night, to pewnie bym znalazł to i byśmy tutaj wczoraj przyjechali i spędzili noc przy szumie pięknej rzeki, nie?
Teraz musimy znaleźć inną miejscówkę, która będzie przy szumie innej rzeki po prostu.
Czyli będziemy poświęcać 5 minut dłużej na szukanie miejsc, prawda?
Prawda.
Miejsce się zwolniło, możemy zrobić sobie serwis. Toaleta opróżniona, taki serwis kosztuje tutaj 5 franków lub 5 euro, ale ciśnienie w wężu, w życiu on nie był taki długi tam. Jezu, tam tak daje, że muszę kontrolować sytuację. On w życiu się tak nie rozciągnął.
A2 ci sono code di 4 km e attese di almeno 40 minuti tra Amsteg e il portale nord della Galleria.
No już mamy jedną kreskę, także szybko leci. Toaleta pusta, na zielono się świeci, o to chodziło, także wszystko będziemy mieli uzupełnione. Oprócz prądu, bo pracujemy nad tym, wodę grzaliśmy wczoraj. A jednak dwie lodówki, wiatraki przy łóżku, to trochę nam ciągną tego prądu. Także po nocce mieliśmy dzisiaj 59 chyba, o ile pamiętam. Szybko się nam uzupełni, do wieczora już będzie 100%. I nie ma się co dziwić, że takie ciśnienie tu mają, jak wszędzie z tych gór się pcha tyle wody. I tutaj widać hangar, gdzie ludzie sobie zimują kampery i tam na końcu stoi takie terenowe Iveco, ale potwór. Także zobaczymy, może następny projekt. <laughs> Piękny. Miejsce jest naprawdę bardzo fajne. Właściciel widać sobie tam prowadzi interesy związane ze sprzedażą drewna, a z tyłu sobie wygospodarował miejsce, żeby ludzie zostawali na noc. No, połączenie fajne. Dobra, tyle z tego miejsca. Jedziemy dalej, drodzy Państwo.
Zakupy, drodzy Państwo. Idziemy do naszej ulubionej galerii. Galerii wurstowej.
Galerii spożywczej.
Tak. No, to widzę jakieś skarpetki można kupić nawet.
Skarpety potrzebujesz?
Nie, ale mówię, że można kupić. Często korzystamy z tej sieciówki tutaj, ale tak wielkiego to jeszcze nie widzieliśmy. Chyba się obłowimy. Ojoj, to będzie bardzo ciężko się na cokolwiek zdecydować.
To jest najgorszy moment na zakupy. Jestem tak potwornie głodna. Świetne rzeczy tam widziałam, choć pokażę ci.
Nie chodźcie głodnymi na zakupy.
Ser truflowy za 3,75. Ale spróbowałabym, nie?
Bierzemy od razu tam, poproszę, tak?
To to. Tam jest jedna, ta jest droga, bo kosztuje prawie 13, ale ta kosztuje 8. Nie wiem, czy chcemy takie rzeczy.
Nie, raczej nie.
Zjesz ze mną takie pistacjowe?
Nie, ja nie lubię ciasteczek.
A takie z... Nie lubisz?
Ja tylko tłuszcz i takie, wiesz, żarcie konkretne i sznycle. No pizzy raczej tu gotowej nie weźmiemy. Jeszcze ciepłe.
Tak?
No.
No dobra.
Kleił się. Może jakiegoś wursta? Przecież widzę, że wursty nie są tak popularne w Szwajcarii jak w Niemczech. Kurczę, no spróbowałbym czegoś takiego. Krewety w jakimś sosiwie. Śledzie?
Kawior.
Nie, nie chcę. Kawior? Dobra, nie szalejmy. Może by takie sardello wziął? 28 i 22%, czyli 50% mięsa. Średnio.
Na promocji, bo się kończy data. Ale to jeszcze tydzień.
Tak, to chyba karczki są. <laughs> Nie wiemy nawet, co to jest. Co możemy sobie przetłumaczyć, nie?
Tak.
Szwejs, świnia.
Bierzemy świnię?
Żartowałem, nie wiem, ale weźmiemy, no. I te są bardzo popularne. Wszędzie ich pełno. Białe jeszcze nie jadłem, weźmiemy sobie. Salceson, kurczę. I galaretka jakaś. I jeszcze taki pasztet spróbujemy. Nie chodźcie głodni na zakupy, powtarzam. I do mojej kolekcji sosów stópki musiałem dodać krem chrzanowy. Dobra, i tak to wygląda. Połowy z tych rzeczy nie wiemy, czym są. <laughs> O nie, po co mi ty pokazywałaś? Ja będę musiał jeszcze raz tu przyjść. O, jeszcze ten jest tuńczyka. Ale mieliśmy łososia wcześniej. Ale będę jeszcze raz to musiał przemyśleć. Czosnkowy. Skład pewnie jest tragiczny w nich, ale jakie to dobre jest. Rozpędziliśmy się już, oczywiście. Dobra, teraz to już na pewno tyle, ale my wydamy fortunę za to.
Daj. Ja tylko do góry zobaczę, co jest. Wydaliśmy 130 franków. Ma nam to starczyć do końca urlopu.
No to akurat możliwe bardzo.
Jakbyśmy zjedli po kanapeczce przed pójściem tam, to pewnie byśmy wydali połowę tego.
To był najlepszy Coop, w jakim byliśmy. <laughs> A w Anglii też często jeździmy do tego sklepu i nie ma takich dużych. Nigdy się nie spotkaliśmy z takim wielkim. Poza tym ten wybór produktów u nas w Anglii jest o wiele węższy, że tak powiem. A ten to był prawdziwy supermarket. I w sumie i tak się bardzo powstrzymywaliśmy, żeby nie wziąć wszystkiego stamtąd, więc te zakupy powiedzmy, że i tak można nazwać rozsądnymi.
O.
Ale było warto. <laughs> No.
Bo mamy pełną lodówkę, autentycznie. Dobra, znalazłem miejsce nad rzeką, idziemy to zjeść. Nie wszystko oczywiście, ale skubnąć coś z tego.
Jesteśmy mega głodni, bo oczywiście jest po południu, a my jeszcze nic nie jedliśmy.
No i tak można zjeść. Nie trzeba restauracji, przynajmniej na razie. Masa wody idzie z tych lodowców tam na górze. Wszędzie pranie i pełno dziadostwa. Musimy jechać w jakieś miejsce to ogarnąć. Patrz. Czym ja się tak papram cały czas? Dobra, to będzie uczta, ale już was do tego przyzwyczailiśmy, że cały czas coś jemy. Do galaretki troszkę chrzanu polecam. Fajny.
Dobre masełko.
Już nie wiem, co mam jeść. Zobaczmy, co to za pulpet. To jest kiełbasa. W jelicie. Pachnie dobrze. Jak tatar trochę. Specyficzne, ale zjem.
Jeszcze salcesonu nie otworzyłeś.
Luks. Dziękuję. Next.
Włoskie szynki, francuski serek, szwajcarskie mięso.
Niemieckie sosy. No i muszę spróbować tego salcesonu. Ło, tu włosy są nawet.
Okej, polskie są lepsze. W zestawie dużo lepsze, bo naprawdę to polecam z czystym sercem. Chociaż patrząc na skład, to nie polecam. O, ostatnia. I człowiek szczęśliwy. Chyba takie śniadania najbardziej lubimy w takich miejscach, nie?
Spontaniczne i smaczne.
Tak. O 13:38 śniadania.